W tym odcinku Alfabetu Lasu opowiemy, na czym polega naturalne odnowienie lasu. To długotrwały proces, który zajmuje nawet do czterdziestu lat. Jan Piotrowski z Nadleśnictwa Elbląg opowie krok po kroku, jak ten proces przebiega.
Cześć, tu Janek. W jednym z naszych odcinków opowiadaliśmy Wam o tym, skąd biorą się nasiona i jak sadzimy drzewa w lesie. Dzisiaj opowiem o tym, jak nie sadzimy drzew w lesie, tylko odnawiamy las naturalnymi sposobami. Zabrałem Was w takie miejsce, żeby pokazać Wam, jak wygląda cały proces odnowienia lasu w sposób naturalny. Jest to dosyć długotrwały proces, bo zajmuje około trzydzieści czterdzieści lat nawet. I to jest taka metoda odnawiania lasu, która bazuje na naturalnych procesach. My jako leśnicy podpatrujemy przyrodę, uczymy się od niej, a potem wykorzystujemy to, co się w naturze dzieje. Z tą różnicą, że nam zależy na drewnie. Wszyscy potrzebują tego drewna i żeby z niego skorzystać, musimy coś zrobić. Cała metoda polega na tym, że robimy dokładnie to samo, co się dzieje w przyrodzie, tylko leciutko to przyspieszamy, dzięki czemu pozyskujemy drewno, ale wcześniej, zanim to drewno, że tak powiem, wywieziemy z lasu, korzystamy z nasion, które z tych pięknych, wysokich koron spadną tutaj nam na ziemię. Na początku przerzedzamy las. Dokładnie go obserwujemy. Czasami jest nawet taka sytuacja, że ten las sam się przerzedzi już wcześniej. To znaczy jakieś stare drzewo, które spróchnieje, które na przykład trafi je piorun albo po prostu wiatr je wywróci, zrobi miejsce. I w takim miejscu powstają, rozsiewają się już młode drzewka. Wtedy takie miejsca poszerzamy troszkę, dając jeszcze więcej światła, dając więcej powietrza, przestrzeni, wody tym właśnie młodym drzewkom, żeby im się łatwiej rosło. Jeżeli nie mamy takich sytuacji, to też przerzedzamy las i tu właśnie jesteśmy w takim miejscu, gdzie ten las już jest trochę przerzedzony. Będziemy jeszcze sprzątali te wszystkie gałęzie, które nas tutaj otaczają i to spowoduje, że będzie miejsce, gdzie będą mogły obsiać się nasionka nam tutaj od góry. Ale to nie znaczy, że tych nasion i tych roślin tutaj wokół nas nie ma. Zobaczcie, chociaż tu pewnie jak się dobrze rozejrzymy, to pewno wiele z nich znajdziemy. Spójrzcie, tu mamy jakiegoś jesiona, tu mamy kolejne Gałązki już młode wystające z ziemi. Obok mnie tu są następne, następne, jakbyśmy tak policzyli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście drzew mamy wokół siebie. Normalnie w takim miejscu, gdybyśmy sadzili las z sadzonek, które wyprodukujemy na szkółce, to posadzilibyśmy na tej powierzchni powiedzmy z cztery, może pięć drzewek. Natomiast tutaj już mamy, naliczyliśmy około dziesięć do czternastu sadzonek. A to dopiero początek, bo tutaj dopiero niedawno był las przyrzedzony i jeszcze tu się nam pięknie nasiona obsieją. To spowoduje, że tych drzewek będzie więcej. Dzięki temu mamy gwarancję, że powstanie taka szczota, można powiedzieć, pięknego młodego pokolenia, które zacznie nam wzrastać i dzięki temu mamy gwarancję, że odnowi się pięknie w sposób naturalny kawałek lasu. W takim lesie, który przygotowujemy do naturalnego odnowienia, zostawiamy dość sporo ładnych, dużych drzew. To nie są przypadkowe drzewa. Wybieramy takie, które są jak najładniejsze, jak najrówniejsze, tak żeby przekazać dalszym pokoleniom jak najlepsze geny. One są przyrzedzane stopniowo, czasami co pięć, co dziesięć, co piętnaście lat nawet. W zależności od tego, jak postępuje odnowienie naturalne, ale one też mają takie zadanie, że też chronią młode drzewka. W tym tutaj akurat przypadku będziemy odnawiali las głównie bukiem, więc buk lubi takie warunki, gdzie jest w lekkim cieniu, szczególnie w młodym wieku. Później trzeba odsłonić ten las, bo znowu on potrzebuje więcej światła. Ale takie drzewa, które wybieramy, też patrzymy na nie z punktu widzenia ochrony przyrody. Dbamy o wszystkie drzewa, które mają na przykład dziuple, na których są cenne i wartościowe organizmy, jak na przykład porosty, mchy, tak żeby ten las był różnorodny i bogaty, bo właśnie między innymi temu służy odnawianie naturalne lasu. Żeby nasiona, które obsieją się nam tutaj w lesie, dobrze wykiełkowały, muszą trafić na właściwą ziemię. Chodzi o to, że po prostu tutaj w lesie wszędzie jest ścioła leśna, czyli martwe liście, gałęzie, jakieś resztki roślin. I to jest taka część organiczna gleby. Zaraz pod nią znajduje się część mineralna, już taka, która jest dużo lepiej rozłożona i właśnie w niej najlepiej ukorzeniają się wszystkie rośliny. Ona jest bardzo bogata w związki odżywcze i takie nasiono najlepiej jak trafi właśnie tam, troszkę niżej pod ściołę. Naturalnie to odbywa się tak, że na przykład dziki wzruszą ziemię, powodują, że odsłoni się ta właśnie ścioła i nasiona będą mogły tam wylądować i pięknie się ukorzenić. A my troszeczkę pomagamy przyrodzie. Jeżeli wiemy, że rok nasienny będzie bardzo bogaty i tych nasion będzie dużo, wtedy w odpowiedni sposób przygotowujemy glebę. Odsłaniamy tą część organiczną na boki, odkrywając glebę mineralną. I w ten sposób, na przykład poprzez przejechanie Odpowiednim pługiem, który rozcina glebę, odrzuca na bok ściółkę i wzrusza czy pogłębia lekko część mineralną. Nasiona, spadając w dół, obsiewają się bardzo ładnie w takich miejscach i to jeszcze bardziej jakby wzmacnia ten proces naturalnego odnawiania się lasu. Naturalne odnawianie lasu to można powiedzieć, to jest takie trochę leśne kombinowanie. Tu trzeba dosyć sporo wiedzieć o lesie, trzeba łączyć różne techniki i różne metody działania. Na przykład ym, trzeba obserwować las i jeżeli widzimy, że gdzieś pojawia się odnowienie naturalne, to trzeba je zostawić, a może gdzieś trzeba pomóc właśnie takim pługiem kawałeczek lasu zaorać, sprawić, że nasionka się obsieją. I wtedy dopiero po połączeniu różnych metod działania osiągamy taki piękny efekt w postaci młodego, młodego lasku, takich sadzoneczek, które tu już tu u nas też się pięknie pojawiają, nasze ładne sadzoneczki buka. Jesteśmy w takim miejscu, które jest, można powiedzieć, pierwszym wynikiem naszych prac związanych z odnowieniem naturalnym lasu. To wszystko, co tutaj mnie otacza, to nie są, tak jak czasami wiele osób mówi, jakieś tam po prostu krzaczory, tylko to już jest, można powiedzieć, duma każdego leśniczego, który zajmuje się odnowieniem naturalnym. To jest perełka. Takie piękne odnowienie, bardzo gęste, ładne, gdzie widać, że te drzewa już ładnie sobie rosną do góry. Te drzewa nie są wcale takie stare, one mają pięć sześć lat dopiero, a już jak ładnie idą w górę. One też są zróżnicowane, jak widać. Są wśród nich małe drzewka, są też ciut większe. A jeszcze na pewno zobaczymy takie miejsca, które może na trochę większej powierzchni są jeszcze bardziej między sobą zróżnicowane i to właśnie jest jedna z rzeczy, na których nam najbardziej zależy przy odnowieniu naturalnym. Naturalne odnowienie lasu daje nam możliwość osiągnięcia czegoś, co dużo trudniej nam jest osiągnąć przy sztucznych nasadzeniach, czyli taką dużą różnorodność lasu, jeśli chodzi o wiek drzew, na w zasadzie niewielkiej powierzchni. Tu wokół mnie są małe drzewka. Z tyłu na zboczach widać już dużo wyższe, takie powiedzmy piętnasto-dwudziestoletnie, a wokół mnie są, są też stare, jeszcze myślę, że spokojnie stuletnie buki. Takie zróżnicowanie drzew w lesie, które osiągamy dzięki właśnie naturalnemu odnowieniu lasu, powoduje, że ten las jest dużo zdrowszy, dużo stabilniejszy i dużo odporniejszy na różne czynniki. I to takie chorobowe, i też powiedzmy sobie klimatyczne, jak silne wiatry, ciężkie śniegi czy susze. Bardzo istotną, jak nie najistotniejszą rzeczą jest to, że dzięki odnowieniu naturalnemu lasu tworzymy las bardzo różnorodny pod względem gatunkowym. Możemy tu znaleźć bardzo dużo różnych gatunków w takim lesie, jak na przykład tutaj mamy modrzewia, mamy buka, Kolejnego modrzewia, kilka młodych jodełek tutaj wychylają łebki z nad śniegu. Jest tu obok sosna. Widziałem też tutaj gdzieś jest świerk i brzoza. I to nie dzieje się przypadkiem, bo tutaj w lesie specjalnie podczas kiedy planujemy cały proces odnowienia naturalnego, który odbywa się przez te trzydzieści czterdzieści lat, zostawiamy stare drzewa. Z nich przez ten cały okres dosiewają się nasiona i pojawiają się młode drzewka różnych gatunków w różnym wieku, a to daje i stabilność lasu, i zdrowie, i taką strukturę lasu bardzo bliską naturze, na której nam jak najbardziej zależy. I tak oto, nim się człowiek obejrzał, z tych małych nasionek wyrósł nam piękny, różnorodny i bogaty las, który w tym miejscu postoi przez kolejne sto do stu pięćdziesięciu lat, dając miejsce schronienia roślinom i zwierzętom, a nam ludziom wytchnienie i wypoczynek pod jego koronami.